Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bartek. Mam dla Was dzisiaj kolejną część budowy pieca do wypalania farby proszkowej. Piec, który już składam, no i widzicie go na filmie, ma już swoje konkretne wymiary, czyli sto czterdzieści osiemdziesiąt na sto czterdzieści. Zacząłem od spawania konstrukcji, blachę spawałem punktowo, no tak po prostu, żeby nie przegrzać materiału i żeby wszystko trzymało się sztywno. Potem zrobiłem proste drzwi z zamk- zamykaniem, no i żeby było no, wygodnie zamykać i otwierać. Wszystkie połączenia z blachą przeleciałem oczywiście silikonem wysokotemperaturowym, no, żeby nie było strat ciepła i, no i żeby piec był jak najbardziej szczelny oraz trzymał temperaturę, która będzie w środku potrzebna do uzyskania odpowiedniej temperatury przy wypalaniu farby. Dodałem w sumie jeszcze klamry z takim zamknięciem. Szkoda, że nie mają one żadnej regulacji, ale takie jak zrobiłem na pewno wystarczą, aby szczelnie domknąć otworek, który pokażę Wam w następnym nagraniu.
Następnie zrobiłem konstrukcję pod izolację. Będzie miała ona siedemdziesiąt milimetrów grubości, więc powinna bardzo dobrze trzymać temperaturę. No i wydaje mi się, że taka grubość jest jak najbardziej odpowiednia do kubatury tego pieca. Wrzucę Wam tutaj teraz przybitki, takie krótkie filmiki, które nagrywałem w międzyczasie, kiedy docinałem izolację. Także możecie sobie zobaczyć, jak to właśnie wyglądało. Nie przejmujcie się oczywiście tym, że jest syf, bo przy budowie takiego pieca nazbierało się dużo rupieci. No ale tak zawsze jest przy budowie, także tak musi po prostu być. Luks. A na koniec pracy przy piecu dodałem jeszcze kółeczko na dole przy drzwiach, które pozwoli mi zamykać i otwierać drzwi. No po prostu lepiej się te drzwi zamykają i otwierają właśnie z tym kółeczkiem, bo po zrobieniu izolacji same w sobie dużo ważyły i no bałem się po prostu, że zawiasy mogą tego nie wytrzymać, trochę się naginać. No i wpadłem po prostu na pomysł, że zamontuję tą kółeczko, no i teraz z tym jest o wiele lepiej. W następnym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób podłączyłem grzałki, jak zrobiłem mocowanie oraz jak zrobiłem elektrykę, czyli podłączenie grzałek do Inkbirda, który steruje temperaturą w naszym piecu. Myślę, że jest to temat nieporuszony na YouTube, dlatego postaram się nagrać i objaśnić Wam na, najlepiej po prostu jak tylko się da, żeby też inni mogli sobie z tego skorzystać. Dlatego jeżeli chcecie oglądać kolejne moje części, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję pod tym filmem. No i oczekujcie do następnego. Siemanko.